Ile zarabia lekarz? W dwa tysiące siedemnastym roku całą Polskę obiegały liczne informacje o protestujących medykach. Z rządem w sprawie pensji negocjowali lekarze rezydenci. Czy słusznie walczyli o podwyżki? Ile zarabia lekarz rezydent, rodzinny, specjalista? Ile zarabia lekarz rezydent? Kto to jest lekarz rezydent? Ile zarabia lekarz? W dwa tysiące siedemnastym roku w całym kraju rozpoczęła się dyskusja na temat wysokości pensji pracowników służby zdrowia. Wiązało się to z protestem medyków. Lekarze rezydenci domagali się od rządu podwyżek, a także zwiększenia nakładów na służbę zdrowia. Wówczas w całej Polsce zaczęły się pytania, tak właściwie ile zarabia lekarz? Doszło wręcz do tego, że publiczne media zaczęły propagować tezę, jakoby protestujący medycy w rzeczywistości opływali w luksusy, zaś ich udział w strajku głodowym był na pokaz i na złość rządzącym. Ile zatem zarabiają lekarze rezydenci? Lekarze rezydenci są pewną specyficzną grupą zawodową w Polsce. Ich pozycja związana jest ze skomplikowaną konstrukcją polskiego systemu edukacji medycznej. Rezydenci to medycy, którzy ukończyli sześcioletnie studia medyczne i odbyli roczny staż w szpitalu. Po tym, trwającym aż siedem lat, a jednak zaledwie początkowym, procesie muszą rozpocząć kolejny trwający pięć do sześciu lat okres specjalizacji. Tym samym stają się rezydentami. Formalnie są pełnoprawnymi lekarzami, mającymi uprawnienia lekarskie, wykonującymi szereg procedur medycznych. Wciąż jednak nie są lekarzami specjalistami. Zanim uda im się osiągnąć taki etap wyszkolenia, muszą przejść cały proces praktyki i nauki.
Ile zarabia lekarz rezydent w Polsce? Ile zarabia się będąc rezydentem? Zarobki medyków w ich pierwszych latach pracy uzależnione są od kilku kwestii. Pierwszą jest staż pracy, drugą – istotność specjalizacji, w której się szkolą. Resort zdrowia określa specjalizacje priorytetowe i w tych zarobki są wyższe. W pierwszych dwóch latach specjalizacji lekarz rezydent zarabia trzy tysiące sto siedemdziesiąt złotych brutto, a w kolejnych trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem złotych brutto miesięcznie. W specjalizacjach priorytetowych te kwoty są odpowiednio wyższe. Na początku rezydenci mogą liczyć na pensję w kwocie trzy tysiące sześćset dwa złote, a w kolejnych latach trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt złotych. Ile zarabia lekarz specjalista w Warszawie, a ile na prowincji? Kiedy medykowi uda się z sukcesem zakończyć specjalizację, przestaje być rezydentem i staje się specjalistą. Ile zarabia lekarz specjalista? Tu sprawa nie jest już tak oczywista, bowiem zarobki lekarzy specjalistów potrafią się wahać od nieco ponad pięć tysięcy do nawet kilkunastu tysięcy złotych brutto. Z czego wynikają różnice? Lekarzy do pracy próbuje się zachęcać zarobkami. A jednak, kiedy przyjrzeć się wszystkim zarobkom w Polsce, różnice potrafią być niebotyczne. Wiele zależy bowiem nie od zarobków, a od prestiżu miejsca pracy. W związku z tym szpitale w średniej wielkości miastach oferują przyszłym lekarzom i ordynatorom gigantyczne pensje sięgające nawet dwadzieścia dwa tysiące złotych. Chętnych brak, bo lekarze na studia medyczne jadą do wielkich miast, a potem tam zostają zatrudnieni w szpitalu. Zresztą każdy woli pracować w stolicy niż na prowincji, ma bowiem dzięki temu lepsze perspektywy rozwoju, dalszego kształcenia czy wyjazdu za granicę.
Tymczasem lekarz w Warszawie, pracując na pełny etat, mając dodatkowe dyżury i będąc specjalistą od piętnastu lat, potrafi pobierać wynagrodzenie ledwie przekraczające pięć tysięcy złotych brutto. Ile zarabia lekarz rodzinny średnio? Ile maksymalnie? Lekarze rodzinni są dziś lekarzami specjalistami medycyny rodzinnej. Zarobki lekarzy rodzinnych potrafią na pierwszy rzut oka naprawdę rzucić na kolana. Tak zwani lekarze rodzinni to lekarze pierwszego kontaktu, medycy, którzy są podstawową komórką systemu opieki medycznej. To właśnie do nich idziemy w pierwszej kolejności, zanim udamy się do lekarzy specjalistów różnych dziedzin. Stąd też ogromne zapotrzebowanie na ich pracę, nic więc dziwnego, że są zachęcani zarobkami. Jak wyglądają średnio ich zarobki? Mediana, tak zwana wartość środkowa, wynagrodzeń lekarzy rodzinnych wynosi siedem tysięcy sześćset czterdzieści dziewięć złotych brutto. To oznacza, że połowa lekarzy rodzinnych zarabia poniżej tej kwoty, a połowa powyżej. Górka wykresu zarobków liczona jest od pięciu tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych brutto do dziewięciu tysięcy pięciuset złotych brutto. Powyżej tej drugiej kwoty pensję pobiera około dwadzieścia pięć procent lekarzy rodzinnych. Tak samo dwadzieścia pięć procent lekarzy rodzinnych zarabia poniżej tej pierwszej kwoty.